Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsza opinia polityczna. Zapraszam. W środę Parlament Europejski przegłosował zmianę traktatów. Modyfikacje traktatów doprowadzą do centralizacji Unii Europejskiej. Komisja Europejska nabędzie nowe kompetencje, m.in. w obszarze obrony i spraw zagranicznych. I to nie wszystko. Polska, tak jak inne państwa członkowskie, utraci wiele kompetencji na rzecz Komisji Europejskiej, która stanie się takim rządem UE. Prawo weta nie będzie obowiązywać. To będzie uderzenie w suwerenność Polski. Strach myśleć, co będzie dalej. Ciekawe jest to, że przewodzić Unii będą Francuzi, ale też Niemcy. Spadkobiercy malarza Bismarcka i władców Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego. Nie zdziwiłbym się, gdyby na terenie całej Das Reich, przepraszam, Unii Europejskiej obowiązywał język niemiecki. Będzie to smutny okres. Na szczęście KE jest gwarantem utrzymania CPK. Mimo tego priorytety unijne będą ważniejsze od tych polskich, czy też realizowane kosztem tych naszych. Żegnaj wolności. Auf Wiedersehen Freiheit. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.